Halo? Proszę mówić do kamery.
Ja? Halina? A ja tu z Janiną tylko przyszła.
Proszę opowiedzieć coś o sobie.
O Boże, a po co? Potem plotkować będą jedna z drugą. Żyć nie dadzą. Halina? No to znowu dziś polazła. Halina!
I jak?
Tak, wszystko dobrze.
Co kurwa dobrze? Ślepy jesteś, gamoniu? Klata jeszcze słaba. No, ty, czekaj. U nas się nie mówi wszystko dobrze. Skąd ty jesteś, gościu? Bo najlepsza w Polsce jest!
O, a ten znowu swoje. Pavarotti się znalazł.
Od diabeł jeden.
Panie Stasiu! Panie Stasiu! Jest pan na wizji!
Co? To już? Widać mnie? Stanisław. Przychodzi Jaśka na rynku do Ryśka i mówi: dziękuję, że jak byliśmy w szkole, to nie łapałeś mnie za cycki. A Rychu, nie ma za co. <laughs>